Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Jak widzicie, dzisiaj postaram się zerknąć na osoby z podznaku Strzelca przez pryzmat interpretacji kart Tarota. Mam nadzieję, że ta seria Wam się spodoba i będziecie też tutaj ochoczo zerkali właśnie na interpretację siebie, ale również osób, które są wokół Was. Będę wdzięczna za Wasze obserwacje siebie, ale także i osób, jak to z Wami rezonuje, czy też to widzicie, co karty pokazują. Ja jestem tarocistką Agiatis, mam na imię Magdalena, pracuję z kartami Tarota, numerologia, karty anielskie, wyrocznie nie są mi obce. Jestem także nauczycielką Tarota, możecie również zapisywać się na indywidualne lekcje Tarota, a wtedy skupiam się na stricte problemie osoby, którą mam naprzeciwko sobie, bo to są wideo rozmowy. A także możecie korzystać z kursu, który nagrałam i możecie wykupić sobie dostęp do filmów. I oglądacie wtedy ile chcecie i kiedy chcecie. Napisałam także, jestem autorką przewodnika do kart klasycznych Ridera Waite'a. Ten zestaw widzicie tutaj, natomiast ten przewodnik zawiera w sobie informacje, jak interpretować karty dworskie, ale również jak łączyć karty w rozkładzie. Macie taki przykład i wzór, który Wam pomoże to robić w innych Waszych rozkładach. No i też są pokazane interpretacje faktyczne poparte moim doświadczeniem. Zatem jeżeli macie ochotę zgłębiać, to zapraszam. Dzisiaj, tak jak już mówiłam, skupimy się na zerknięciu na strzelce okiem Tarota. Pamiętajcie o subskrypcji, pamiętajcie o tym, aby być aktywnym, jeżeli oczywiście chcecie być ze mną tutaj na bieżąco. Jestem także na Instagramie, Facebooku, TikToku, tam są troszeczkę inne treści. Zainteresowanych oczywiście zapraszam. Przełączę tutaj właśnie podgląd na karty. Mamy je tu w całej okazałości. I teraz tak, strzelec. Strzelec rozpoczyna się kartą maga. Mag jest to kreator rzeczywistości, zatem też tak możecie być odbierani. Strzelec to też jest mówca, zatem możecie dużo gadać, ale karta kapłanki jest obok, nie każdy może wasze rozmowy rozumieć. Natomiast też jest tutaj mocno ukierunkowana mowa na tak zwaną uczciwość. Kłamcy mają na starcie u Was przegrane, tak według tutaj kart jest pokazane. Natomiast warto jest to, żebyście dokończali to, co rozpoczęliście, bo macie dużo też takich kart, na przykład świata z głupcem, karta świata Z mocą, która mówi o tym, że nie dokończamy rozpoczęte też wcześniej historię. I teraz tak, macie też tutaj coś takiego jak przewrażliwienie. I to przewrażliwienie może powodować to, że jesteście odbierani jako osoby być może kapryśne, a być może czasem nieodpowiedzialne, bo możecie się nieadekwatnie zachowywać do danej sytuacji. Natomiast tutaj też jest potrzebny tak zwany złoty środek. Złoty środek, który daje kompromis, czyli warto, żebyście mówili o tym, czego Wam trzeba, drogi strzelce, zwłaszcza w relacjach. W relacjach potrzebujecie wyzwań, być może adrenaliny. Gdy Wam tego zabraknie, może się okazać, że szukacie tak zwanych wrażeń gdzie indziej, co może być definicją tego, że nie funkcjonujecie w jednej relacji zbyt długo. Oczywiście nie wszystkie strzelce będą w ten sam sposób funkcjonowały. Dlaczego? Bo znak zodiaku to jest jedno, ale na nas wpływ ma nasza data urodzenia, nasze imię, środowisko i te składowe również nam albo pomagają, albo jeszcze mocniej ukotwiczają w negatywach, zatem to wszystko ma znaczenie. Natomiast jest tu ogólny zarys tendencji, który tu jest pokazany w strzelcu samym sobie i o nich dzisiaj chciałabym z Wami porozmawiać i je dzisiaj właśnie, nazwijmy to, podnieść jako czynnik wart uwagi. Warto też jest, żebyście zwracali uwagi na ludzi, którymi się otaczacie. Czy to są osoby, które Was motywują, czy wzmacniają, czy wręcz przeciwnie. Jeżeli Was w jakiś tam sposób rozliczają, to Wy też dłużniej nie pozostajecie. Według kart rzecz jasna. Zwracajcie też uwagę na kości, mięśnie, stawy, zwłaszcza panie w tak zwanym już wieku mocno dojrzałym, bo mi się tutaj kruchość kości przy strzelcach pokazuje. Natomiast też musicie uważać według kart na to, co podpisujecie i jakie zobowiązania i przyrzeczenia na siebie nakładacie, bo one mogą być też przekładane na następne pokolenia, a na następne wcielenia także, zatem zwróćcie na to uwagę. I teraz tak, jesteście tutaj pokazani w statusu związkowym, takim nazwijmy to pojawiam się i znikam. No właśnie, jeżeli potrzebujecie relacji na tak zwane dwa domy, to szukajcie takiej osoby, która również tego potrzebuje. I nie zawsze to musi być osoba spod tego samego znaku, bo nie zawsze tak to jest. A zatem taka jest tutaj wskazówka, też podpowiedź. To, co mogę zarysować w kartach i tutaj jak karty Was widzą, osoby, które dużo też mówią, kreator rzeczywistości. Również nie wszyscy mogą Was rozumieć, potrzebujecie przestrzeni, również prawdy. A możecie potrzebować tak zwanej swojego kawałka podłogi w relacjach, adrenaliny, uwaga na przewrażliwienie.
Zwracać uwagę też na równowagę między pracą a miłością, żeby to jedno na drugiemu nie przeszkadzało. Ale uważajcie też, z kim się przyjaźnicie, bo czasem te relacje mogą mocno powodować to, że wchodzicie w problemy. Na przykład dziecko z podznaku strzelca, taki dobry chłopak był, no tylko towarzystwo nie to, bo po to w jakiś tam sposób, żeby, no właśnie, różnego są powody tego, może wpakować się właśnie w jakieś problemy. Natomiast też nie wiem, czy strzelce, czy wy tak macie, ale według kart jest problem, zwłaszcza tutaj z tak zwaną organizacją przestrzeni. To też może generować właśnie nieumiejętność dokończenia spraw, które się rozpoczęło na tej zasadzie, bo zbyt dużo pomysłów w głowie. Natomiast nie wiem, czy panie, zwłaszcza z podznaku strzelca, mają problem z tak zwaną orientacją w terenie. Dajcie bardzo proszę znać, czy tak właśnie jest, czy też bardziej niż zwykle gdzieś tam być może inne osoby mają. Karta świata jest też kartą, która mówi o tym, żebyście korzystali z różnych, nazwijmy to, perspektyw i je połączyli w jedną całość. Żebyście nie skakali, tylko spróbowali, dobra, to to, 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 to wy stoicie tu i zbieracie, żeby móc dopełnić siebie całość, bo jeżeli będziecie w kilku miejscach jednocześnie, to możecie ciągle szukać czegoś, a według kart tu jest rozwiązanie, ja jestem tu na środku i wszystkie te historie wokół siebie zbieram, analizuję i mogę wtedy iść w pełni do przodu. Według kart strzelec jest osobą, która skupia się na komunikacji, choć nie wszyscy będą rozumieli tę komunikację. Niektórzy nie będą chcieli ze strzelcem rozmawiać, bo strzela jak z karabinu, słowami w sensie. Jest też tutaj takie przewrażliwienie, przebodźcowanie, ale też ukierunkowanie na prawdę. Natomiast ważne jest też to, żebyście robili wszystko w zgodzie ze sobą. No ale jest jeszcze jedno ale, ale nie przeciwko nikomu. Bo to jest trudna sztuka, żeby robić coś w zgodzie ze sobą, ale nie przymuszając do tego, żeby to było po mojemu, no bo ja chcę, żeby było w zgodzie, ale też i żeby to funkcjonowało w zgodzie z drugą stroną, bo jeżeli tak nie będzie, to tutaj będziecie się potykać o relacje, potykać w pracy i jakieś takie, nazwijmy to, przeszkody będą się nawarstwiały i możecie się zastanawiać, ale skąd i dlaczego. No być może właśnie dlatego, co tutaj zostało przeze mnie powiedziane. Taka jest tutaj sytuacja. Warto, żebyście pracowali też nad emocjami, nad tym, co możecie dzięki tym emocjom zrobić, bo nie musi być przez nie, że coś się popsuło. Jeżeli tutaj warto, żebyście też zgłębiali swoją wiedzę na temat uczuć, bo pewnych rzeczy Wy, drogie strzelce, możecie nie rozumieć, mylnie interpretować. To, że jesteście skupieni na prawdzie, to, że też macie wszelkiego rodzaju narzędzia do tego, żeby pewne rzeczy materializować. Natomiast tutaj aspekt takiej właśnie emocjonalności pokazuje, że jest w potrzebie zasięgania wiedzy. Zatem warto, myślę, to też zrobić. Środowisko też do weryfikacji. Warto też, żebyście zwracali uwagę, jakie umowy podpisujecie, zwłaszcza te, które są przy środkach trwałych, czyli jakieś magazyny, być może domy, być może mieszkania, coś takiego, żebyście na takie umowy uważali, bo one mogą być albo mocno obciążające, bądź może powodować to jakieś problemy później, czy to w relacjach, bo to rzutuje, niewłaściwa umowa, niewłaściwe zobowiązanie, czy też przyrzeczenia i o tych przyrzeczeniach właśnie też jest mowa. Zatem myślę, że to jest warte uwagi. Jesteście ogólnie tu pokazane jako osoby otwarte, ale otwarte na waszych warunkach, czyli tyle, ile chcecie pokazać siebie, to tyle też w jakiś tam sposób ktoś was poznaje. Mam nieodparte wrażenie, że wy jesteście też osobami, które według kart rzecz jasna, jakiego sobie mnie wychowałeś, takiego mnie masz. I taką sekwencją, myślę, tutaj zakończę ten opis. Dajcie bardzo proszę znać, jak Wy to widzicie, czy Wy się utożsamiacie z tym. Nie wiem, czy Wy idziecie zawodowo w kierunku właśnie intelektualnym, bo warto, żebyście w tym kierunku szli. Czyli intelekt wykorzystywany do pracy, bo to tutaj może być mocnym, nazwijmy to, atutem Waszej działalności. Zatem tyle ode mnie. Czekam na Wasze informacje na dole, co tutaj właśnie udało mi się wyczytać dla Was. Mam jeszcze tutaj taką jedną wskazówkę, że niektóre strzelce w tak zwanej jesieni życia będą zaczynały życie od nowa, bo jest karta sądu ostatecznego z kartą umiarkowania, która mówi o tym, że pewne rzeczy w jakiś tam sposób już nie są w Waszym jakby zainteresowaniu, ale też i znaleźliście ten złoty środek, który wcześniej był wypowiadany jako konieczny i zaczniecie to życie od nowa. Wyswabadzacie się też od toksycznego środowiska, które być może nawet nie wiedzieliście, że takowe jest. A zatem taki proces tu się też nam pokazał. Mam nadzieję, że uda mi się wszystkie znaki zodiaku omówić, żebym już tę playlistę też miała zamkniętą, bo ona troszkę za długo czekała na swoją finalizację. A zatem, moi drodzy, ja Wam bardzo, bardzo dziękuję za dzisiaj. Widzimy się już wkrótce. Ściskam, całuję. Do zobaczenia.